Duchu Święty, przyjdź, przyjdź. Duchu światła, przyjdź. Duchu prawdy, przyjdź. Duchu mocy, przyjdź. Serce, moje serce. Czuję jego bicie i wiem, że to ono podtrzymuje moje życie, życie mojego ciała. Ale dziś chcę mówić o innym sercu, które też w sobie mam, którego nie mogę zobaczyć, ale w nim i z nim tak wiele i tak głęboko odczuwam. To ono jest źródłem mojego duchowego życia. To ono jest spotkaniem, miejscem spotkania z drugim człowiekiem i z Bogiem. Właśnie serce jest miejscem mojego i Twojego spotkania z Bogiem. I oto już wiemy na początku rozważania, czym jest modlitwa serca. Jest to bycie przed Bogiem w prostocie i głębokim milczeniu wewnętrznym, bez słów, bez myślenia, bez wyobraźni, otwierając mu najbardziej intymne wnętrze naszego jestestwa i starając się Go tylko miłować.
Jeśli ta opisowa definicja modlitwy serca wydawać by się mogła zbyt długa i skomplikowana, to krótko można powiedzieć tak. Modlitwa serca jest to trwanie w miłości przed Bogiem. Może nawet lepiej powiedzieć, że jest to trwanie w miłości w Bogu, bo przecież On wypełnia moje serce. By tę prawdę przybliżyć, przytoczę taki obraz. Oto małe dziecko zasnęło. Matka siedzi przy jego łóżeczku i patrzy. Patrzy na niego z miłością. Bez słów, bez myślenia. Patrzy sercem. Widać jej miłość na jej twarzy, w jej oczach, na jej uśmiechniętych ustach. Matka trwa w miłości przed dzieckiem. Czy jest możliwe takie właśnie trwanie przed Bogiem sercem w miłości? Tak, to jest możliwe, bo w naszym sercu w czasie chrztu pojawiła się Boża iskierka, która zapala płomień Bożej miłości. I to Duch Święty, który w nas mieszka, wzbudza tę miłość, rozdmuchuje, można tak powiedzieć, rozżarza tą iskierkę. Tylko że my musimy stworzyć ku temu warunki. To znaczy usiąść w ciszy, przeczytać Słowo Boże, rozważyć je, odnieść do swojego życia, a potem powiedzieć: mów, Panie, sługa Twój słucha. Mów, Panie, Twoja służebnica słucha. No i słuchać i trwać w miłości przed Panem.
Tak się modlili święci. Na przykład święty Karol de Foucauld, oficer francuski, kapłan, misjonarz Tuaregów na Saharze, założyciel małych braci i małych sióstr od Jezusa, o modlitwie swojej mówi tak. Jezus na mnie patrzy, miłując mnie, a ja na Niego patrzę, miłując Go. Popatrzmy teraz, kochani, na modlitwę Jezusa. Jak się modlił Jezus? Klasyczną modlitwą serca jest modlitwa Jezusa w Getsemani. Ewangelie mówią nam często o modlitwie Jezusa, ale o żadnej z nich tak głęboko, w sposób tak poruszający, jak o modlitwie Jezusa w Ogrodzie Oliwnym. Jan Paweł II nazywa tę modlitwę próbą miłości i właśnie modlitwą serca. Głęboką modlitwą serca. Popatrzmy na Jezusa w Getsemani. Jezus bardzo cierpi. Smutna jest moja dusza aż do śmierci, mówi do uczniów. Ogrom duchowego cierpienia wyraża się w krwawym pocie. I Jezus prosi Ojca o ustrzeżenie Go przed cierpieniem. Abba, Ojcze, zabierz ten kielich ode mnie. Zabierz. Czy to nie jest zarazem nasza modlitwa? W tych słowach Jezusa pojawia się przecież nasza ludzka prośba, może często nawet powtarzana, aby Bóg nas od czegoś uwolnił. Ale Jezus zaraz po tej prośbie dodaje: lecz nie to, co ja chcę, ale to, co Ty niech się stanie.
Jeżeli nasza modlitwa serca jest autentyczna, winna właśnie zmierzać do wyznania: nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Nie ma prawdziwej modlitwy serca, gdy nie ma autentycznego pragnienia, szukania i wypełniania woli Bożej. Modlitwa Jezusa w Ogrodzie Oliwnym określa nam następną cechę modlitwy serca. Ona jest intensywna i trwa określony czas, może nawet długo. Jezus odszedł znowu i modlił się po raz trzeci, powtarzając te same słowa. Po raz trzeci, co mogłoby znaczyć nieustannie, ciągle. I właśnie tak potrzeba długiej, intensywnej modlitwy, aby odczytać i przyjąć wolę Bożą w życiu. Tę, wiemy, nierzadko dla nas trudną wolę Bożą, bo my jako ludzie jesteśmy w sobie i ze sobą samymi naprawdę słabi. Bardzo słabi. O tym będziemy rozważać za tydzień. A teraz popatrzmy jeszcze na postawę uczniów w Getsemani. Jezus zaprasza uczniów do modlitwy, jak gdyby nie wprost. Mówi do nich: usiądźcie tutaj, a ja tymczasem odejdę tam i będę się modlił. Jezus wybrał trzech najlepszych z 12 i zawiódł się. Uczniowie zasnęli. A chodziło przecież tylko o cichą obecność przy nim, który cierpi. Wracał do nich i prosił, ale uczniów zwyciężała ludzka słabość, powierzchowność, zmęczenie, a może i bezmyślność.
Podaje się, że Jan Paweł II czuwał na modlitwie w każdy czwartek, aby w ten sposób wynagrodzić Jezusowi tamto opuszczenie przez uczniów. A może i dzisiejsze przez tak wielu i także nas powołanych. Jezus nie potrzebował słów uczniów, aby go pocieszali, lecz by po prostu przy nim byli. A więc modlitwa serca to znaczy zostawić słowa, a dać serce, być sercem przy Bogu. Gdy tak mówię o modlitwie serca, to może się wydawać, że ona jest bardzo trudna. Ale przecież nie ma nic prostszego i zarazem piękniejszego, jak być blisko kogoś, kogo się naprawdę kocha. Być razem z nim złączonym. No ale wtedy trzeba zapomnieć o sobie. I tutaj wraca nam pytanie z pierwszej konferencji. Czy ja naprawdę kocham Boga? Jeśli tak, no to już się modlę modlitwą serca. Na co dzień, bez przerwy, w każdej chwili. Pomyślmy chociażby o naszym zmęczeniu wieczorem. I może wtedy o zniechęceniu do modlitwy. Ale to nie chodzi o to, aby odmawiać kilka różańców naraz i tak na siłę, bo ja muszę, bo ja się zobowiązałam. Lepiej mniej, ale z uwagą i przede wszystkim z sercem. To chodzi o to, by Bogu powiedzieć: ja Cię kocham i trwać w miłości, milcząc, albo medytując Słowo Boże, albo też i przesuwając paciorki różańca, ale powoli. Nie spieszmy się nigdy na modlitwie, powoli.
Lepiej jedno zdrowaś jak 10 ta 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 ta. Pan Bóg takiej produkcji taśmowej nie potrzebuje. Przesuwać paciorki różańca, ale powoli, zatapiając się w daną tajemnicę. I tak właśnie Jan Paweł II czynił z modlitwy różańcowej modlitwę serca, modlitwę kontemplacyjną. Tym wszystkim ważne jest, aby w czasie modlitwy dać upust miłości, dać ujście miłości, pozwolić się jej wyzwolić. To tak, jakby chciało się podejść do krzyża, uklęknąć, objąć go u stóp i powiedzieć sercem wypełnionym miłością: Jezu, miłości bądź uwielbiony. Jeżeli modlitwa nasza jest modlitwą serca, jeżeli modlitwa przechodzi przez nasze serce, to ona zmienia nasze życie. Naprawdę tak jest. W rodzinie, we wspólnocie zakonnej, wśród kapłanów na plebanii. Jeżeli twoja wieczorna modlitwa przechodzi przez twoje serce, to potrafisz na drugi dzień porozmawiać, może już po raz setny, z twoim dorastającym i rozrabiającym dzieckiem, ale spokojnie, bez krzyku. Jeżeli uczestnictwo we mszy świętej przechodzi przez twoje serce, wracasz do domu i już nie kłócisz się z twoją żoną lub mężem z byle głupstwa, bo to się dzieje w rodzinach. Jeżeli spowiedź przechodzi przez twoje serce, to rośnie w tobie przekonanie, że wreszcie musisz się odezwać do brata lub siostry, z którymi się poróżniłeś po niefortunnym podziale spadku.
Modlitwa serca przemienia życie. A teraz dwa wspomnienia. W czasie moich studiów w Innsbrucku, w okresie wakacji, brałem zastępstwo duszpasterskie w parafiach niemieckich, aby Kościół tam pracujący trochę poznać. Wasz ksiądz proboszcz, ksiądz Wiesław, ma podobne doświadczenia. Między innymi takie zastępstwo miałem w parafii w miasteczku Erbach w diecezji Mainz. Jest ono znane z wyrobów z kości słoniowej. I tam poznałem rodzinę komendanta miejscowej policji. W czasie odwiedzin, bo mnie zaproszono, byłem zauroczony atmosferą w tej rodzinie, pełną pokoju. Mama, tata i trójka dorastających dzieci. I w rozmowie powiedziałem o tym ojcu, a on na to tak. Proszę księdza, ja wstaję wcześnie rano, uprawiam jogging, robię poranną toaletę, a potem siadam, biorę do ręki Pismo Święte i czytam krótki tekst. Rozważam i modlę się, oddając Bogu dzień. I proszę mi wierzyć w ciągu dnia, w różnych, no i przecież w moim zawodzie trudnych sytuacjach często przypominają mi się słowa Biblii i pomagają podejmować decyzje. No a poza tym mam wspaniałą żonę i trójkę kochanych dzieci. Słowo Biblii czytane, rozważane, sercem przemodlone, Przemienia życie. I niech tak będzie w naszym życiu. I na koniec tego rozważania jeszcze jedno moje przeżycie z rekolekcji u sióstr Zawierzenia w Bliznem koło Brzozowa, o których już wspominałem. Pewnego dnia, jak zwykle, po mszy porannej został wystawiony Najświętszy Sakrament na cały dzień i na całą noc. Większość uczestników rekolekcji wyszła z kaplicy i poszli na śniadanie. Ja jeszcze trochę zostałem. Wychodząc, zobaczyłem przepiękny widok. Aż przystanąłem. Na środku kościoła w ławce siedziało dwoje młodych ludzi. Chłopak i dziewczyna. Dziewczyna trzymała głowę na ramieniu chłopca i obydwoje byli wpatrzeni w monstrancję Jezusa Chrystusa. I wtedy przypomniałem sobie słowa znanego pisarza Saint-Exupéry'ego, który powiedział tak, że miłość nie polega na patrzeniu na siebie, ale razem, na wspólnym patrzeniu w tym samym kierunku. Dla tych młodych ludzi było to patrzenie w Jezusowe serce. Oto dwa ludzkie serca złączone miłością, płynącą z jej źródła, z Jezusowego serca. I tak, kochani, chcemy się modlić w tej Eucharystii i potem w adoracji. Modlić się sercem.